Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w gabinecie Świadomi Zdrowia. Ja nazywam się Patryk Sobotka, jestem fizjoterapeutą i chciałbym wprowadzić Cię w to, jak ja pracuję i jak my w tym gabinecie pracujemy, bo tutaj ja nie jestem sam. Zresztą na tym kanale już poznałeś kilku terapeutów, z którymi mam przyjemność współpracować. Nie miałem w planach nagrywać, ale stwierdziłem, mam trochę czasu, mam ciekawą historię, mam sprzęt, jestem w gabinecie, nikogo nie ma już, więc dlaczego by Wam nie sprzedać fajnego tipu związanego prawdopodobnie z funkcjonowaniem po prostu Twojego ciała. Zrobimy tam przykładzie pana Sebastiana, czyli naszego pacjenta, z którym mamy przyjemność aktualnie pracować i pomagać mu zrozumieć jego ciało, uświadomić mu te wszystkie połączenia, które w ciele są. Więc pogadamy sobie o problemach z klatką piersiową i związaną z tym kontuzją nadgarstka. Jak widzicie, klatka piersiowa, nadgarstek są od siebie dość mocno oddalone, ale przekładają się bezpośrednio na swoje funkcjonowanie. Mamy Sebastiana, mamy pana Sebastiana, który przyszedł do nas z kontuzją klatki piersiowej, uszkodził sobie włókna mięśnia piersiowego większego po, a, podczas treningu a, siłowego. Być może zła objętość treningowa, może za duży ciężar, może zła technika, nie wiemy, natomiast trafia do nas, ma problem z klatką piersiową, odczuwa ból podczas tak naprawdę poruszania tym barkiem, unoszenia tego barku, pociągania tego barku w przód. Oczywiście aktualnie trening jest po prostu niemożliwy do wykonania. Więc trafia do nas pan Sebastian. My w tym gabinecie bardzo dużo, praktycznie zawsze wykorzystujemy testy nerwowo-mięśniowe, testy toniczności mięśniowej, które mają jeden główny cel: sprawdzić, czy Twój układ nerwowy dobrze zarządza Twoim ciałem, czyli czy masz kontrolę nad nim, czy te mięśnie się prawidłowo skracają, prawidłowo rozciągają, czyli tak naprawdę pełnią swoją a, funkcję. A, oczywiście, jeżeli masz dolegliwości bólowe albo czujesz jakiś problem ruchowy, to prawdopodobnie ten układ nerwowy nie zarządza tym ciałem dobrze. Więc oczywiście wtedy jest trzeba odpowiedzieć na pytanie, dlaczego tak jest. Co powoduje, że te mięśnie są problematyczne. I w pana Sebastiana przypadku wydawałoby się to prosto, przecież no, uszkodził sobie włókna tego mięśnia, więc one dlatego nie działają. I rzeczywiście może tak jest i mamy cały szereg testów, które pozwolą to sprawdzić. I słuchajcie, okazało się, że rzeczywiście tutaj zbadaliśmy sobie piersiowy większy, a zbadaliśmy sobie naramienny, zbadaliśmy sobie zębaty przednie najszerszy grzbietu i rzeczywiście w tym prawym ręku, w tej prawej klatce piersiowej dużo struktur nam nie działało. Wszystkie, które wymieniłem, były niewydolne, czyli układ nerwowy nie był w stanie ich zaangażować. Więc ciekawa sprawa, bo mamy przecież uszkodzony piersiowy większy, a tak naprawdę okazało się, że nie działa tych struktur dużo więcej.
I u nas w gabinecie, w większości gabinetów fizjoterapeutycznych bardzo ważny jest wywiad. Tutaj tych pytań w wywiadzie mamy sporo, ale w tym przypadku skupimy się na jednym dość, o, od razu ciszej, mogłem to od razu na początku zrobić. Jednym dość istotnym punkcie, a mianowicie starych urazach, kontuzjach i operacjach. I okazało się, że tych kontuzji było kilka, ale było też dwukrotne złamanie kości promieniowej prawej ręki. Nasada bliższa tej kości, okolice nadgarstka. To jest klasyczny uraz, kiedy wiecie, upadacie w tej pozycji, podpieracie się, duży ciężar, nagła sytuacja, ciało trochę nie ogarnęło, doszło do uszkodzenia kości promieniowej. I sytuacja wyglądała w ten sposób, że ten uraz miał bezpośredni wpływ. I to wyglądało w ten sposób, że jeżeli te mięśnie, które Wam mówiłem, czyli piersiowy większy, naramienny, zębaty przedni, najszerszy grzbietu, były testowane w pozycji, kiedy ta ręka jest neutralnie albo w zgięciu grzbietowym, to wszystkie były niewydolne. Ale jeżeli testowaliśmy te mięśnie w pozycji zgięcia dłoniowego, czyli tak naprawdę odciążaliśmy sobie te struktury, zmniejszyliśmy ciśnienie w stawie nadgarstka, to się okazało, że te mięśnie już są wydolne. Czyli widzimy bezpośrednią korelację i powiązanie z tym, że dysfunkcja kończyny górnej nadgarstka kości promieniowej miała wpływ właśnie na klatkę piersiową. I popracowaliśmy sobie, z klat-, popracowaliśmy sobie z, właśnie z tym nadgarstkiem, wykorzystując naprawdę basicowe metody, masaż tkanek głębokich, rozluźnianie mięśni powięziowe, proste mobilizacje stawowe na sam nadgarstek i okazało się, że te mięśnie nam się zaaktywowały. Mało tego, nie pojawiał się ból podczas testowania. Więc mogliśmy testować klatę, najszerszy grzbietu, naramienne zębaty, czyli poprawiła nam się praca i stawu ramienno-łopatkowego, ale też samej stabilizacji łopatki. Więc tutaj widzimy, że jest duża szansa na to, że ten mięsień został uszkodzony, dlatego że już był wcześniej niewydolny i łatwo było tak naprawdę skontuzjować sobie tą klatkę piersiową, szczególnie jeżeli tak naprawdę pan Sebastian podnosił ciężar, jednocześnie jak jest ten ciężar duży, to ta ręka nam bardzo często ucieka do zgięcia grzbietowego, natomiast nawet jak było neutralnie, to, to już wpływało dysfunkcyjnie na ten nadgarstek, który był problematyczny. Tam był już podwyższony sygnał nerwowo-mięśniowy, więc to wpływało negatywnie prawdopodobnie nie tylko na klatkę i te mięśnie, które wymieniłem, ale też na całą kończynę górną.
Więc powielany ten problem, stymulowany ta, ten dysfunkcyjny obszar spowodował, że po prostu łatwo było te mięśnie uszkodzić. Oczywiście jest to hipoteza tak naprawdę, dlatego że nie wiemy. Wydaje się to bardzo prawdopodobne. My oczywiście możemy sprawdzić, czy nadgarstek jest, dysfunkcja nadgarstka powiązana jest z problemem, z którym przychodzi pacjent. W tym przypadku była, rozpracowaliśmy, bólu nie ma, w żadnej pozycji pan Sebastian nie mógł otworzyć dolegliwości bólowych, a efekt nam się utrzymywał do następnego spotkania. Następne spotkanie już z panem Sebastianem pracował Mikołaj od nas z gabinetu. Mikołaja mogliście poznać, bo nagrywał ostatnio materiał dotyczący stricte pracy ze stopą, podudziem, łydeczką, a więc zerknijcie sobie, naprawdę bardzo fajny materiał z autoterapii. Podlinkuję Wam go w tym filmie pod spodem zresztą. I pracował sobie i wtedy już o ten nadgarstek, dalej tam było wszystko cudownie, nie można było nic zlokalizować, co jest problematycznego w tym nadgarstku, więc po jednej dziesięciominutowej, może piętnastominutowej terapii mieliśmy efekt, który nam się bardzo fajnie długo utrzymywał. Później Mikołaj pracował już z klatką piersiową, dlatego że nie chcielibyśmy dopuścić, żeby ta dysfunkcja klatki piersiowej, co prawda, wiecie, klatka piersiowa była skutkiem, ale tam też doszło do jakiegoś urazu, który w konsekwencji może wpływać na te problemy, na inne problemy, tak? I się może okazać, że za jakiś czas pan Sebastian przyjdzie po prostu z problemem biodra i się może okazać, że ten problem biodra wynika z tego, że mieliśmy problem w obszarze klatki piersiowej, nieleczoną kontuzję. Więc tutaj od razu naprawiliśmy tutaj tą klatkę piersiową, dzięki czemu ona powinna się lepiej regenerować. Później oczywiście pan Sebastian powinien być wyedukowany pod kątem tego, być może jak wykonywać jakieś ćwiczenia, żeby nie dochodziło do problemów i kontuzji, może ewentualnie zmniejszyć objętość treningową, trzeba było to wszystko przegadać. Tak czy inaczej, chciałem Wam pokazać, przedstawić bardzo proste zależności, o których być może nie wiecie, a które mogą być tak naprawdę waszym lekarstwem na problemy, które aktualnie macie. Więc jaki z tego wniosek powinien wypłynąć? Oprócz tego, że możecie przyjść do tego gabinetu i sprawdzić wszystko, co chcecie pod kątem waszych starych kontuzji, operacji, to jest to, że nawet jeżeli nie odczuwacie dolegliwości bólowych, bo pan Sebastian nie odczuwał dolegliwości bólowych na nadgarstku, tylko miał problem z klatką piersiową, to żebyście po prostu popracowali w tym miejscu pod kątem prostego masażu, ewentualnie rolowania, po prostu stymulowania miejsca, które dysfunkcyjne. Na tym kanale już znajdziecie sporo możliwości autoterapii poszczególnych obszarów ciała, więc możecie pracować z jamą brzuszną, stawami krzyżowo-biodrowymi, stopą. Naprawdę jest dużo materiałów i okazuje się, że pomimo tego, że tutaj tych dolegliwości bólowych pan Sebastian nie odczuwał, to jak my sobie zaczęliśmy stymulować, rozpracowywać, rozciągać sobie ten nadgarstek, to był tam dyskomfort. Ten nadgarstek nie zachował się tak dobrze jak nadgarstek, który nie był problematyczny i nie był pourazowy wcześniej.
Więc dopiero jak my sobie tam, wiecie, postymulowaliśmy więcej, to okazało się, że no coś w tym nadgarstku jest. Nam oczywiście wskazywała na to klatka, klatka piersiowa. Więc pracujcie sobie ze starymi urazami, pracujcie bezwzględnie z miejscami pourazowymi, pooperacyjnymi. To musi być rozpracowane. Naprawdę bardzo mało takich sytuacji jest, gdzie ktoś miał jakiś uraz, nic nie było z nim robione manualnie i przychodzi nas na terapię i się okazuje, że tam nie ma żadnej dysfunkcji. Naprawdę to są sytuacje bardzo rzadkie, więc po prostu dmuchając na zimne, rozpracujcie sobie te wszystkie e, miejsca pourazowo-operacyjne i po prostu zobaczcie, jak się po nich czujecie. A jest na to olbrzymia szansa, że będziecie czuli się lepiej. Słuchajcie, chciałbym, żebyście dali mi informację w komentarzu pod tym filmem, czy tego, tego typu rozkminy są dla Was pomocne, czy to jest dla Was fajne, czy chcecie takich materiałów więcej, dlatego że one są dla mnie przyjemne, proste do realizacji. Wystarczy, że odpalę sobie kamerę, będę miał przerwę między pacjentami i mogę po prostu Wam coś takiego stworzyć. Czy to ja, czy ktoś z naszej ekipy e, Świadomych Zdrowia, więc e, czekamy na informację od Ciebie i oczywiście to, co zrobiliśmy, to była teoria, ale możemy to w praktyce pokazać, gdyż zajmujemy się tym na co dzień. Więc jeżeli masz jakieś problemy i chciałbyś poleżeć sobie na tym stole, żebyśmy mogli nagrać materiał edukacyjny dla całej reszty, dlatego że w tych materiałach prawdopodobnie dużo osób odnajdzie coś dla siebie, dlatego że problemy, które się... Znaczy dużo problemów powtarza się, no nie? Oczywiście ja nagram to panu Sebastianie i ktoś stwierdzi, kurde, mam problem z łokciem, mam problem z klatką, mam problem z barkiem, mam problem z szyją i miałem złamaną rękę, więc może podłubię sobie na tej ręce troszeczkę i się może okazać, że odciążycie swój układ nerwowy i się okaże, że po takiej pracy jest zdecydowanie lepiej, więc wy w tych materiałach odnajdziecie coś dla siebie, więc jeżeli chcesz być modelem, modelką, osobą, która nam pomoże stworzyć takie materiały, to też daj znać w komentarzu, poumawiamy się i postaramy się coś fajnego tutaj razem e, zrobić. Dzięki za uwagę, słuchajcie, lecę do domu i czekam na Wasze opinie dotyczące tego filmu i czy chcecie takich materiałów więcej, i jak tak, to kto będzie leżał tutaj i oprócz teorii, jak tym razem zrobimy sobie też to w praktyce. Trzymajcie się, do zobaczenia.